Widzieliście kiedyś, jak sto tysięcy złotych wyparowuje w pięć sekund? Nie? To dziś pokażę wam, jak tego nie zrobić. Mam dla was siedem zabójczych błędów inwestycyjnych, takich, które sprawiły, że nawet doświadczeni gracze giełdowi łapali się za głowę. I nie, nie wymyśliłem ich. Każdy z nich to prawdziwa historia i prawdziwe pieniądze, które poszły w powietrze. Ostrzegam, po tym filmie już nigdy nie spojrzycie na swój portfel inwestycyjny tak samo. Gotowi? No to zaczynamy. O kurczę, Bitcoin znów szaleje. Twój kumpel właśnie kupił Lamborghini, ciocia zainwestowała oszczędności życia, a ty siedzisz i obgryzasz paznokcie? Witaj w świecie FOMO, gdzie strach przed przegapieniem okazji jest silniejszy niż strach przed zjedzeniem kebaba z podejrzanego food trucka. Więc jak nie dać się złapać w tę pułapkę? Mam dla ciebie trzy złote zasady. D C A, czyli kupuj jak robot. Regularnie, bez emocji, bez sprawdzania Twittera co pięć minut. Sprawdzaj wskaźniki. Tak, te nudne cyferki mogą uratować ci tyłek. I zapisuj powody swoich decyzji, bo Elon tweetnął, to nie jest dobry powód. Wyobraź sobie, że wsiadasz do samochodu i jedziesz. Gdziekolwiek. Bez G P S-a, bez mapy, nawet bez pomysłu, dokąd chcesz dotrzeć. Brzmi jak przepis na katastrofę, prawda? Dokładnie to samo robią początkujący inwestorzy. Poznajcie Tomka, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym postanowił zostać kryptomilionerem. Jego strategia? Słyszałem, że wszyscy na tym zarabiają. Co może pójść nie tak? Kiedy rynek zaczął spadać, Tomek zrobił klasyczny manewr. Kup drogo, sprzedaj tanio i stracił siedemdziesiąt procent oszczędności. Ale jest też Wojtek, inwestycyjny ninja. Jego tajna broń? Plan. piętnaście lat cierpliwości. Tak, tyle co średni staż małżeński. Portfel jak pizza. sześćdziesiąt procent E T F-y, trzydzieści procent obligacje i dziesięć procent gotówka na czarną godzinę. tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Regularne rebalansowanie. Dlaczego brak planu to przepis na katastrofę? Ponieważ emocje przejmują stery, mamy zero kontroli nad postępami. FOMO, czyli wszyscy kupują GameStop, to ja też. Ciągłe zmiany strategii, czyli finansowy odpowiednik skakania z kwiatka na kwiatek. Twój plan inwestycyjny musi zawierać konkretne cele. Nie chcę być bogaty, tylko pięćset tysięcy na emeryturę. Poziom ryzyka, ile możesz stracić bez płaczu w poduszkę. Dywersyfikację, nie wszystkie jajka w jednym koszyku, o czym powiem jeszcze później. Plan B, bo życie lubi płatać figle.
Wyobraźcie sobie, jest rok dwa tysiące pierwszy. Pracujecie w potężnym Enronie. Życie jest piękne, pensje wysokie, a wasze oszczędności emerytalne? Ups, właśnie zniknęły. Razem z firmą. W jeden dzień. A może to wy w dwa tysiące ósmym roku? Polska giełda spada o pięćdziesiąt procent i połowa waszych oszczędności właśnie wyparowała. Ale spokojnie, jest na to sposób. Przedstawiam wam dywersyfikację. Wyobraźcie sobie portfolio jak w menu w restauracji. Im więcej dań, tym mniejsze ryzyko, że zostaniecie głodni. Akcje? Jasne. Obligacje? Dawaj. Złoto? Czemu nie? Rejty? Zerknijcie na nasz film o tym. A teraz najlepsze. Rozrzućcie te inwestycje po całym świecie. Gdy Wall Street płacze, Tokio może się śmiać. Pamiętajcie, w inwestowaniu jak w życiu, różnorodność to klucz do sukcesu, bo nawet jeśli jedno jajko się stłucze, reszta pozostanie bezpieczna. Myślisz, że wziąć pożyczkę i zainwestować to genialny pomysł? Ha! Pozwól, że opowiem ci historię, która sprawi, że dwa razy się zastanowisz. Hej, wezmę tylko sto tysięcy kredytu, zainwestuję i będę bogaty, powiedział Marek, zanim wszystko stracił. Ale czekaj, co jeśli rynek spadnie o dwadzieścia procent? Nie tylko tracisz kasę, ale zostajesz z długiem większym niż ego Elona Muska. tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok. Wielki krach. Ludzie tracą wszystko. dwa tysiące ósmy. Kryzys finansowy. Ups, zrobiłem to znowu. dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Archegos Capital. Jak stracić dwadzieścia miliardów w czasie krótszym niż dostawa pizzy? Więc jak się zabezpieczyć? Inwestuj własną kasę. Jeśli musisz pożyczać maks dwa razy tyle, ile masz. Zawsze miej plan B. I najlepiej C, D i E. Pamiętaj, rynek to nie wyścig Formuły jeden. To bardziej jak uprawa bonsai. Wymaga cierpliwości, uwagi i zero kredytów na sterydach. Najlepsze okazje inwestycyjne są jak autobusy. Zawsze przyjdzie następny. Nie musisz łapać każdego, zwłaszcza jeśli trzeba za bilet zapłacić kredytem. Myślisz, że złapałeś świetną okazję? Że ta spadająca akcja to prawdziwa okazja? Czekaj, nie tak szybko. Wszyscy marzymy o kupnie na samym dnie. Ale spójrzmy prawdzie w oczy. To jak próba złapania spadającego noża. Netflix dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Prawdziwy horror inwestycyjny. A inwestorzy? To już na pewno dno, mówili przy każdym poziomie. Pamiętacie gwiazdy pandemii? Zoom i Peloton?
Też wydawały się okazją, dopóki nie stały się jeszcze większą okazją. Więc jak nie wpaść w tę pułapkę? Przestań polować na dno, kupuj systematycznie. Zanim spojrzysz na cenę, sprawdź, czy firma nie jest już jedną nogą w grobie. Poczekaj na pierwsze oznaki życia. Lepiej zapłacić trochę więcej, niż łapać spadający nóż. Zapamiętaj, najlepsze okazje to nie te z największymi przecenami, ale te z największym potencjałem. Znasz to uczucie? Patrzysz na wykres i chcesz walnąć głową w ścianę. Gdybym tylko wtedy kupił. No właśnie. Wyobraź sobie, twoje ulubione buty za pół ceny. Co robisz? Dokładnie. Kupujesz ile możesz. Ale czekaj. Gdy akcje spadają o pięćdziesiąt procent, większość z nas reaguje tak. COVID crash. Największa wyprzedaż dekady. A co zrobiła większość? Schowała głowę w piasek. A teraz złota rada. Bądź chciwy, gdy inni się boją. Warren Buffett. Jak nie przegapić następnej okazji? Po pierwsze, zrób plan ataku. Wybierz spółki na celownik, ustal cenę zakupu i przygotuj amunicję, yy, gotówkę. I numer dwa, zautomatyzuj. Niech maszyny pracują za ciebie. Emocje won. Bądź gotowy. Następny krach to nie koniec świata. To twoja szansa. Najlepsze okazje przychodzą, gdy inni uciekają w popłochu. Bądź mądrzejszy, bądź gotowy. To jak gra w pokera, gdzie przegrywasz nie przez złe karty, ale przez ukryte opłaty. Poznajcie Marka. Myślał, że jest królem parkietu giełdowego, ale zapomniał o dwóch małych szczegółach. Koszty i podatki. To jak kupić Ferrari i zapomnieć, że trzeba je tankować premium. Pół procenta prowizji razy pięćdziesiąt transakcji równa się dwadzieścia pięć procent twoich pieniędzy. Puf! Zniknęło. A myślałeś, że to koniec? Ha! Wkracza urząd skarbowy. Ale spokojnie. Mamy dla ciebie trzy super skuteczne sposoby na obronę. Po pierwsze, wybierz tańszego brokera. Po drugie, less is more. Mniej transakcji równa się więcej w portfelu. I po trzecie, wykorzystaj legalne ulgi podatkowe. Bądź sprytniejszy niż system. Bo pamiętaj, nie liczy się, ile zarabiasz, liczy się, ile zatrzymujesz. No dobra, przyznaj się, który z tych błędów złapał cię za rękę? Założę się, że przynajmniej przy jednym pomyślałeś, kurczę, to o mnie.
Daj znać w komentarzu, jestem mega ciekaw, który punkt najbardziej Cię zaskoczył. Serio, nie wstydź się. Wszyscy je popełnialiśmy. A jeśli ten film sprawił, że właśnie przeżywasz moment aha, walnij łapkę w górę. I słuchaj, zostań z nami na dłużej, subskrybuj kanał, włącz dzwonek, bo uwierz mi, mam w zanadrzu znacznie więcej takich eye-openingów. To co, widzimy się w następnym filmie? Ja już nie mogę się doczekać. Do następnego. Cześć!